Hej wszystkim, jestem Lila, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Wracam dzisiaj do Was z nie innym filmem jak oczywiście Q&A, jak widzicie po tytule tego filmu. Mam nadzieję, że może polubicie mnie trochę bardziej, dowiecie się o mnie czegoś ciekawego, no i nie wiem, jeżeli jesteście zainteresowani, to po prostu zapraszam dalej. O zadawanie pytań prosiłam Was na Instagramie, więc stąd właśnie są wszystkie pytania. Wrzucam Wam też oczywiście mojego Instagrama, jak i mojego TikToka, możecie mnie tam obserwować. Jestem tam bardziej aktywna niż tutaj na YouTubie, ale mam nadzieję, że to się zmieni. No dobra, przejdźmy już do odpowiedzi na pytania. Czym robisz zdjęcia na swojego Instagrama? Więc ja robię, słuchajcie, wszystkie zdjęcia tak naprawdę telefonem. Mam telefon iPhone 11 Pro Max i tak naprawdę wszystkie zdjęcia są robione moim telefonem. Niektóre, jak widzicie, mają trochę inny klimat, są takie vintage'owe, trochę jak z Polaroida, trochę jak z Instaxa. To wszystko jest obróbka tak naprawdę i no i wszystkie zdjęcia są po prostu robione telefonem. Ale jeżeli chcecie film o tym, jak przerabiam zdjęcia, bo dużo osób o to pyta, nie wiem, czy powinnam ujawniać mój sekret, ale może dla Was mogłabym to zrobić, więc jeżeli chcecie, to dajcie mi znać. Czy jak wrzucałam pierwsze zdjęcie, które pokazywało więcej ciała, to czy dostałam duży hejt? Szczerze mówiąc nie pamiętam, ale to jest tak naprawdę dobre pytanie, bo jeżeli mnie obserwujecie, to wiecie, że ja często dodaję zdjęcia w stroju kąpielowym, zdjęcia w bieliźnie i na przykład w Stanach czy ogólnie za granicą jest to bardzo popularne, dziewczyny często to robią i nie chodzi tutaj tak naprawdę o, nie wiem, jakąś chęć atencji czy coś takiego, tylko chodzi o to, że lubię po prostu robić takie zdjęcia, ponieważ ćwiczę, ponieważ ogólnie bardzo staram się dbać o moją sylwetkę i szczerze lubię robić sobie takie zdjęcia. Czuję się wtedy pewniejsze siebie i nie chodzi tutaj o po prostu o wstawienie tych zdjęć i komentarze, tylko chodzi o to, że ja robiąc to zdjęcie myślę sobie, kurde, fajnie wyglądam i robię to przede wszystkim dla siebie tak naprawdę. No i po drugie mam też kontrakt z Tezenisem, który produkuje bieliznę, więc tak to właśnie wygląda. Wracając do pytania odnośnie hejtu, czasem sporadycznie się pojawia, ale on mnie absolutnie nie dotyka, bo ja wiem, co mam w głowie, ja wiem, co mam ludziom do zaoferowania, nie tylko ciało. I przestańmy po prostu brać ten Instagram tak bardzo na poważnie, bo to są tak naprawdę tylko zdjęcia. To nie świadczy o tym, że jestem, nie wiem, prostytutką albo nie wiadomo kim. To są tylko zdjęcia, więc chill. Ile masz wzrostu i ile ważysz? No to pytanie odpowiadam milion razy, ale ono się zawsze powtarza. Mam 1,60 m, więc jestem bardzo niska, a co do wagi, to nie mam pojęcia, ponieważ ja cierpiałam kiedyś na zaburzenia odżywiania, nie jadłam prawie w ogóle i to wszystko tak naprawdę przez obsesję na punkcie wagi, dlatego kiedy pozbyłam się po prostu tej choroby, wyrzuciłam wagę i od liceum tak naprawdę Ważyłam się może dwa razy, więc nie wiem, ile ważę. Myślę, że jest to w granicach 45, 50, mniej więcej. Myślę, że tak to właśnie wygląda, ale raczej patrzę po prostu na centymetry albo ogólny wygląd mojego ciała. Nie patrzę absolutnie na wagę. Czy jesteś obecnie szczęśliwa? Jestem bardzo, bardzo szczęśliwa. Jestem w takim momencie mojego życia, że jestem naprawdę szczerze szczęśliwa i nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Po prostu jestem szczęśliwa. Ile masz tatuaży? To pytanie też bardzo często się pojawia i szczerze Wam powiem, że jak kiedyś liczyłam, tak teraz naprawdę straciłam rachubę kompletnie. Myślę, że jest to koło 30. Więc jeżeli chcecie filmik o moich tatuażach, gdzie policzymy pewnie wszystkie i pokażę Wam też wszystkie na jednym filmie, chociaż pewnie ten film nie będzie długo aktualny, bo ja cały czas robię jakieś nowe. Więc jeżeli chcecie film o moich tatuażach, to dajcie mi znać w komentarzach. Czy mam zamiar zrobić prawko na motor? Chcę bardzo i chciałam już rok temu, ale największa pojemność jest od 24 roku życia, więc może w tym roku zrobię. Jeszcze nie wiem na 100%, ponieważ ja bardzo chcę, ale wszyscy wokół mnie mówią, że absolutnie mam tego nie robić, bo jakby zrobię sobie krzywdę. Więc zobaczymy tak naprawdę. Fajnie by było sobie pośmigać na motorze, ale zobaczymy. Czy chciałabym sobie zrobić jakieś operacje plastyczne? Więc nie wiem tak naprawdę. To znaczy nie myślę o tym w tej chwili. Lubię swoje ciało takie, jakie jest, ale może kiedyś jakby nie wykluczam tego, nie boję się też tego, więc jeżeli na przykład nawet w tym roku poczuję, że chcę sobie zrobić na przykład operację biustu, to po prostu to zrobię i na pewno dam Wam o tym znać, nie będę udawała, że niczego nie zrobiłam, a widzicie jakby, że coś się zmieniło. Więc odpowiem na to pytanie tak, że nie wiem, pożyjemy, zobaczymy, bo ja też nie wiem, często mi się zmienia, raz na przykład chcę coś, później czegoś nie chcę, więc nie wiem, jak będę pewna, to dam Wam znać. Czy mam zamiar wrócić jeszcze do ciemnych włosów? I na to pytanie odpowiem, że nie. Na chwilę obecną nie, bo tak jak przed chwilą opowiadałam, to tutaj też może mi się to zmienić tak naprawdę. Mogę za 5 lat stwierdzić, że chcę mieć krótkie, czarne włosy z grzywką i jakby... I może tak się stać. Na razie uważam, że przefarbowanie się na blond to była jedna z lepszych moich życiowych decyzji wyglądowych. Uważam, że w blondzie mi o wiele lepiej, że Nie wiem, po prostu czuję się ładniejsza w blondzie. Jak tam forma, dieta, treningi? Więc jeżeli chodzi o dietę, to ja jej nigdy nie miałam. Staram się zdrowo jeść, ale jeżeli mam ochotę na coś, to po prostu to jem bez wyrzutów sumienia, tak jak mówiłam wcześniej. Przeszłam zaburzenia odżywiania i nie chciałabym znowu tego przeżywać, dlatego po prostu najpierw musiałam wyleczyć głowę i teraz jem normalnie, jem to, na co mam ochotę, ale jeżeli chodzi o treningi, no to przez tą kwarantannę, szczerze mówiąc, trochę się zapuściłam. To znaczy nie zapuściłam, ale po prostu byłam leniwa, nie ćwiczyłam tak naprawdę, ja nie lubię ćwiczyć w domu. Teraz ćwiczę jakoś 2-3 razy w tygodniu. Czy powiększałam usta? Powiększałam usta. Ogólnie jakiś czas temu rozpuściłam wszystko, co miałam w ustach, więc mogliście zobaczyć na Instagramie, jak wyglądają naturalnie moje usta. Też są duże, a jeżeli chodzi o to, ile w nich mam, to pół mililitra. Ile chciałabyś mieć dzieci i jakie byś dała imiona? Śmieszne pytanie, na razie o tym nie myślę. Zobaczymy, jak się potoczy moje życie, zobaczymy, czy będę miała dzieci, czy ile będę miała tych dzieci, z kim <laughs> będę miała te dzieci. Myślę, że jest za wcześnie, żeby o tym mówić, na razie nie planuję, ale w przyszłości pewnie tak. I ostatnie pytanie, gdybyś drugi raz wybierała kierunek studiów, zmieniłabyś go, czy wybrała ten sam? Więc słuchajcie, jestem teraz na komunikacji w modzie i projektowaniu marki. Wcześniej w Krakowie skończyłam studium wizaż i stylizacja, więc już mam jeden dyplom. I teraz jestem na trzecim roku, więc zaraz kończę. Czy wybrałabym coś innego? Raczej nie, bo w Polsce nic mi się nie podoba, nic mi nie odpowiadało na tyle, żeby chcieć to studiować po prostu. Komunikacja w modzie wydała mi się fajnym kierunkiem i powiązana z tym, co robię teraz. I szczerze mówiąc, jakbym nie poszła na te studia, to pewnie nie poszłabym na żadne, więc to się w sumie, że na nie poszłam, chociaż już nie mogę się doczekać, kiedy je skończę i będę miała <laughs> święty spokój. I tak naprawdę to tyle, jeżeli chodzi o ten film. Pytań oczywiście było o wiele więcej, ale nie jestem w stanie odpowiedzieć na wszystko i nie chcę, żeby ten film był też za długi. Więc z mojej strony to tyle. Widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!